Od dwóch dni trwa instalacja świątecznych iluminacji. Dziś naszemu operatorowi udało się zarejestrować pracę przy Placu Słowiańskim oraz ulicy Armii Krajowej. Rozpoczęło się także przygotowanie świątecznego wystroju na Placu Wolności. To tutaj właśnie na centralnym placu miasta stanie wkrótce największa choinka. Będzie też druga mniejsza, na której mieszkańcy będą mogli wieszać swoje ozdoby. Choinki i ozdoby będą też na prawobrzeżu miasta, na wyspie Karsibór oraz na Promenadzie Zdrowia. Wzorem lat poprzednich zalśni tutaj również świąteczna fontanna. Najwięcej dzieje się teraz na słupach ulicznego oświetlenia. Jak poinformowało nas dzisiaj Biuro Informacji i Konsultacji Społecznych, miasto w tym roku nie będzie kupowało nowych ozdób. Zdaniem władz te, które mamy z lat poprzednich, wystarczą dla zbudowania świątecznej atmosfery. Zainstalowane ozdoby mają rozświetlić miasto dokładnie szóstego grudnia w Mikołajki. A koszty montażu bożonarodzeniowych dekoracji i choinek zamkną się w tym roku w kwocie stu dwudziestu tysięcy złotych.